Cześć, ja nazywam się Lucjan, chciałbym Ci dziś pokazać, w jaki sposób można wykorzystać wtyczkę GuideGuide do lepszej pracy w Photoshopie, na przykład w web designie. Mam już tu otwartą wtyczkę. Wtyczka działa tak, że kreśli bardzo fajne siatki, możemy po prostu zautomatyzować daną rzecz, nie musimy tworzyć siatek własnoręcznie. Na przykład jeśli chcę utworzyć siatkę trzykolumnową, wpisuję sobie tutaj trzy, ponieważ to jest pole odpowiedzialne za liczbę kolumn. Z prawej i z lewej strony chcę, żeby było piętnastopikselowy margines, to też sobie wpiszę, tu jest left, right margin i wpiszemy sobie jeszcze w pole column gutter też piętnaście pikseli, czyli odstępy pomiędzy kolumnami. Opcje są bardzo proste, jest margines górny, dolny, lewy, prawy, jest ilość kolumn, ilość wierszy, jest szerokość kolumny, szerokość wiersza. Nie musimy tu nic wpisywać, jeśli chcemy, aby to po prostu się zautomatyzowało i nam wyliczyło. I oczywiście odstęp między kolumnami, który również może być zerowy, czy między wierszami, bądź też może być to jakiś margines. W moim przypadku wszędzie ustawiłem piętnastopikselowe marginesy. Teraz jeśli kliknę G G, powstanie mi ładna siatka. Są trzy kolumny, są marginesy w środku pomiędzy kolumnami piętnastopikselowe oraz dwa marginesy lewy i prawy, yy, też piętnastopikselowe, które zaznaczyłem tutaj. Yy, Oprócz tego wtyczka ma jeszcze bardzo fajną opcję setów, czyli możemy ustawiać sobie szablony. Szablony tutaj się zapisują, mamy listę, jak zapisać szablon to bardzo łatwa sprawa, po prostu wybieramy sobie parametry, które chcemy zapisać, klikamy sobie na plusik, nazywamy to jako nowy szablon na przykład. Klikam sobie tutaj potwierdzając i powstał nam nowy set. I teraz możemy sprawdzić, czy set się nam wgra odpowiednio, czyli tak jak teraz. Tutaj mamy guzik do usuwania całej siatki z całego dokumentu, też bardzo przydatny, nie musimy tego ręcznie robić. Klikamy na nowy szablon G G i powstała siatką, siatka, którą wcześniej zapisaliśmy. Bardzo fajne narzędzie, plugin bardzo przydatny, działa w Photoshopie powyżej C S cztery wersji, także i w C S cztery, pięć oraz sześć zadziała. Jest oczywiście do pobrania za darmo, strona guide guide kropka me. Zachęcam do ściągnięcia, bardzo się przydaje w przypadku na przykład web designu. A resztę opcji można spokojnie sobie samemu popróbować, bo nic tak dobrze nie pokazuje danych możliwości jak własna praktyka. Jeszcze w opcjach jedna rzecz, do której chciałem się odnieść. W ustawieniach możemy ustawić, gdzie ma być dodawany piksel, kiedy ilość na przykład kolumn będzie nieparzysta, a kiedy liczba pikseli będzie parzysta i nie będzie po prostu możliwości podzielić danego piksela na pół, bo takiej możliwości nie ma w w tworzeniu na przykład w Photoshopie i bardzo dobrze, ponieważ to, <laughs> no jak wiadomo, piksele muszą istnieć w cyfrowej dystrybucji, tutaj nic z tym nie poradzimy i możemy po prostu ustawić, w której kolumnie bądź w którym miejscu, jeśli będzie to na przykład tylko jedna kolumna, zostanie dodany ten piksel. Bardzo fajna sprawa, tylko z tego co zauważyłem nie zawsze działa, ale nie jest to jakieś bardzo problematyczne. No to by było właściwie na tyle, taki krótki poradnik. Mam nadzieję, że każdemu, kto to zobaczy, się przyda. Mi bardzo często to bardzo ułatwia sprawę, szczególnie kiedy tworzę jakieś kolumnowe web designy, na przykład layouty stron, czy chcę dokładnie wymierzyć sobie odstępy pomiędzy danymi elementami. Dzięki za uwagę, zapraszam do subskrybowania kanału i życzę miłego dnia. Cześć!
Be the spirit sunrise. Cover the first and me.